Fiflak zrobił deala ze szwagrem. Szwagier miał fajnego drona, mini czwórkę. No i już nim nie latał i w końcu mi go sprzedał. Także dzisiaj będą ujęcia z góry. Pokażę wam, ile skosiłem, a ile jeszcze jest do skoszenia. Nie żebym miał czas latać, bo nie bardzo, ale po coś go kupiłem, nie? pięć minut w te czy we w te, no dziesięć powiedzmy, szybka oblatówka. Sprawdzimy sobie Active Tracka, co można zaznaczyć ciągnik i on sam będzie za nim latał. Może się ten kanał rozwinie. Powiedzmy, że to zakup na sześć tysięcy subskrypcji, chociaż by mógł raczej być na dziesięć tysięcy. Patrzcie, jaka technologia, tu se robię, a tu mam Active Tracka włączonego i se pięknie mnie nagrywa samo. Haha!
Jeszcze niżej to ma iść. Oj, ludzie. Siema, z tej strony Fiflak Farmer. Zaraz to poprawimy. Tu sobie taki dojazd wykosiłem do pola. Jadę mulczować dwa i pół hektara. No i co? No i tyle no. Jak się uda, to jeszcze pojadę dzisiaj orać. Jutro zacznie lać, więc nie uda mi się jęczmienia w nocy już zacznie lać, nie uda mi się jęczmienia zasiać. I taka robota, moi drodzy. Taka robota. Wymuciliśmy do końca. Można działać. Dzień pełen atrakcji. Bo już żniwowałem dzisiaj ostatnią przyczepę na tym polu, ale już nie nagrywałem, bo to już bez przesady, ile. No, za jakiś czas nagram, a, a roz mi się nie chce po prostu. Człowiek ma za dużo na głowie, to mu się nie chce. Ale mówię, mulczowanie nagramy. Wyłączymy. Idziemy skręcić śrubę rzymską. A. Śrubę rzymską trzeba dać na dół. Nie wiem. Trzeba, nie trzeba, chyba tu trzeba kliknąć. Czasem te guziki działają, czasem nie. Chyba to musi być na dole, żeby one działały. Ja nie wiem. Wałek już jest wyłączony, jakby ktoś się stresował. Kurde, co z tą śrubą rzymską się stało? Co się stało z tym? Ja nie wiem. A. No nie przekręcę tym. Trzeba dać do góry lekko. O. Teraz? Też nie. Może powoli, powoli. Coś ją chyciło. Skręciło. Czort wie, co się stało. Co się stało się? Co stało się się? No. Ostatnio na polu znalazłem. Może mi to pomoże coś. Może mi to coś pomoże. Coś. O. <laughs> Kurde, w złą stronę kręcę jeszcze. Już się człowiek cieszył, już się witał z gąską. A tu taki myk.
O, nie wiem, co się stało z tą śrubą rzymską. Muszę sobie kupić do tego ciągnika coś porządniejszego. Może macie jakąś śrubę zwykłą, nie hydrauliczną, bo to hydrauliczna do niego to chyba z dwa tysiące kosztuje. Którą byście mogli polecić. Tylko on ma, ona musi być krótka. Widzicie, że ja już ją skracałem nawet. Widzicie? O. Po prostu musi być podnośnik na dół puszczony, żeby to działało. Powiem wam. Taki jest tego paradoks. Tych guzików na błotniku. Bo ja nie wiedział, że to tak działo. A co to tak działo? Ach. I flak się ustęko. Może to będzie dość. Już chwyciło całkiem. Ani w te, ani na azot. No co za Franca. No, nie cholery. Próbujemy. Może będzie dość. Jak nie, to zaś domy na dół. Miałem ją całą przesunąć, ale pierwsze sobie ją zapiąłem. No i potem już nie szło jej przesunąć, już to olałem. Muszę ją przesunąć, jak będzie odpięta od ciągnika, bo wieżyczka pójdzie lekko. A kosiarkę ruszyć to ni cholery. Ach. La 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 la. Dobra, próbujemy. Tam ziemi nie bierze, no. No ale może to wystarczy, nie? Co myślicie?
Nawet to po tym kombajnie bez rozdrabniacza nie wygląda tak tragicznie. Mógłbym to dać jeszcze niżej. Jak mam być z wami szczery, to niżej by było ideolo. Tak, spokojnie to może iść jeszcze niżej. Zaraz to poprawimy, tylko wyjedziemy na górę. Tą kukurydzę przybieremy. Idziemy jeszcze to dać niżej, weźmiemy sobie młotka i tą rurkę. To taki zestaw nam na pewno pomoże. O, młoteczek ma rurkę. To to już jest w ogóle ideolo. To niech się wałek może przestanie kręcić. La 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 na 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 na. Tak. Jeszcze na tym cięgle muszę poorać dzisiaj. To nie rób to se jaj. No co za cholerstwo. No patrzcie, no nad samą ziemią praktycznie, no. To jest urwane. Widzicie? To jest dobre. Potem będę ziemię brał. Szybko przelecieć i jadymy pług zapinać.
Dobra, nie będę was tak zanudzał. Ja se tu trochę porobię. Tak to kurde nie bardzo mi się podoba ten dźwięk tego załączania. Tu sobie weźmiemy ten środeczek i zobaczymy, co nam to pokaże. No, robi robotę. Wezmę was na rękę, lepiej wam to pokażę. O. dziewięć dziesięć na godzinę mamy. Raz, dwa to zrobię. O, nawet miejscami chcę ziemię brać. Widzicie? Bardzo dobre to mamy. Widzimy się potem. Prawdopodobnie z lotu ptaka. Patrzcie, jaka technologia. Tu se robię, a tu mam Active Tracka włączonego i se pięknie mnie nagrywa samo. Haha! Fiflak Farmer wszedł na wyższy poziom. Zobaczymy, czy widzom się spodoba. O, pięknie pchełka za mną lata. To mi się podoba. Ja se tu skupiam się na robocie. Tu se mnie nagrywa. Bajo jajo. O, teraz możecie zobaczyć kukurydzę trochę. Potem wam pokażę więcej. No i pięknie. Dobry biznes ze szwagrem zrobiłem. Nieoblany, więc nie wiem, czy będzie chodzić. No i pod górę niby sto dwadzieścia koni, a trzeba mu redukować. Bo co robić, chce się rzec.
Ale mulczuje spoko na te wyrąbane młoteczki, co ma, to na kukurydzę to jest bardzo dobre. No i to za traktorem, co widzicie na dronie, to to jest pięć hektarów niecałe. Bo tutaj już jest ukoszone, dwa i pół mamy skoszone. No będzie w tym roku tej kukurydzy. Damy mu cenię, będziemy go tak męczyć. No, powoli B trzeba by było dać. Naprawdę ma co robić z tym mulczerem. O dziwo. Ale też robię miał, powiem wam. I trochę ziemi przybiera. Dobrze, że tego niżej my nie dali. Bo to nie ma takie, chłopciu. Panie, to nie są tanie rzeczy, ja za to musiał głęboko w skarpecie pogrzebać dla was. <laughs> Oj, Boże, Boże. A dzisiaj wiecie, czwarta trzydzieści na nogi, od piątej na targ. Po targu mucenie, po muceniu z przyczepą pod drzewo i teraz to mulczowanie i no już na dekiel przygrzało trochę fiflakowi. A, kółeczko zrobi. Ale bajer. Oj, przymuliło. On przybrał ziemi. No i spoko. A on se tak będzie cały czas kółkował ze mną. No dobra. Stop. Ale wam zrobię ujęcie teraz. I do góry. Patrzcie, wiele kukurzycy. Jeszcze do skoszenia. Fiflaczek taki malutki. A tu tyle pola. Tyle pola do skoszenia. Hej, ja. Kurde.
No i spoko, powiem wam. Patrzcie. Elegancko. Naprawdę. O. Do, do korzenia. Ja chyba nie będę robił tego mulczera w przystawce, bo ja i tak zawsze jeździłem mulczerem z ciągnikiem po ściernisku, bo raz, że te resztki po żniwna, ta słoma z kukurydzy się łatwiej rozłoży, a dwa, nie ma problemu z omacnicą, nie? A trzy, lepiej się to ora. Ile mi tu zeszło? Na dwa i pół hektara dwie godzinki z lataniem dronem. No. Ale sto dwadzieścia koni miało co robić. Sprzątam sprzęt i jadę do chałupy po pług. Na razie.